Siemaneczko widzowie, w drugim odcinku z Grow a Garden. Dzisiaj pokażę wam nowy update w Grow a Garden, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, więc ja już wsadziłem właśnie przed chwilą takie byle jakie, na przykład tukana wsadzicie tutaj i klikacie take this pet, tylko ja teraz nie kliknę, bo chyba się nie da. I pewnie nie, ale już sprawdzałem. Czekaj, sprawdzę jeszcze raz. Może zadziała w końcu. Nie, nie działa, trzeba poczekać. I u mnie godzinę się robi i dostanę jajko. Albo dwa, trzy. Ja dostałem trzy przed chwilą jajka, takie... Przed chwilą posadziłem takie dinozaur Egg 3. Właśnie je posadziłem. No i z nich może wyrosnąć tak, wykluć się takie zwierzątka. Na razie takie mi wyleciały. Taki raptor. Kurde. Pterodaktyl. W ogóle nie wiem, tak się fajnie poczułem, jak wylosowałem tego pterodaktyla. A po pierwszy raz, w ogóle nie wiem, jak co ten pterodaktyl robi, ale nie wiem, co pterodaktyl robi, ale bo sprzedawałem prawie wszystkie zwierzątka. Posprzedał właśnie. No i tu mamy stegozaur. To był mój pierwszy dinozaur, ale ja go tak średnio wolę. I w ogóle o właśnie, czekajcie. O, z tego Dino Crate wylosowałem Dino Skull na 5% i właśnie to jest takie fajne. I uładniłem sobie trochę ogród. I właśnie tutaj można w questach, to jest najlepsze, można zdobyć nowe, jak to nazywać, jakieś blossom, tylko nie pamiętam, jak to się nazywa. No i one, trzeba po prostu robić questy takie jak na przykład Harvest 50 Strawberries. No i robicie, no i dostajecie na przykład tutaj nagrodę. I na przykład Harvest 5 Fruit, Dragon Fruit. No i macie tutaj, czekajcie widzowie, o, Dino Crate, a możecie jeszcze Grow a Gold Lab to Age 10 i macie reward te jajko. Bardzo opłacalne według mnie jest otwieranie tych jajek, bo możecie dostać na przykład coś, czego na przykład nie wiedzieliście, że jest w tej grze. Na przykład ja nie wiedziałem, że jest pterodaktyl.
No i jest nowa roślinka w sklepie, która się nazywa... Czekajcie, bo ja ją taki raz sprawdzałem. I o, to jest Burning Bud i to jest taki kwiat, coś takiego. I jest primastikiem. Ogólnie drogo za Robuxy kosztuje, 915 według mnie. To jest dużo. I można, i ten. Właśnie ja będę robił cały czas tutaj, otwierał te jajka, żeby mi coś wyleciało mocnego. I hoduję sobie te Firework Flower, bo to jest bardzo opłacalne według mnie. Już mam 1 milion na nim. Firework Flower. I zrobiłem sobie wulkan i to jest fajna ozdoba, powiem wam. I wyrósł mi takie wielkie mango mango. I właśnie czekam, czekam, aż w końcu mi wyrośnie, będzie jajko pet eggs. Bijek, bo chcę dostać Queen, losuję cały czas te Queen Bee, chcę dostać bardzo, bo Queen Bee podobno coś tam, nie pamiętam co dawało, ale dała, bo Queen Bee podobno dawała bardzo dużo rzeczy. Niektórych tam. I w ogóle nową roślinkę mam w seedzie. To nie mój seed, to jest mój seed? O, faktycznie. Pomyliłem się, z kimś seed pomylił. Właśnie taka roślinka, o tutaj. Zablokowałem. O, French Firefly Vern. Nie wiem, co to jest, ale dziwnie to wygląda. Więc idę to sprzedać, zobaczyć, ile to kosztuje. 250. Zależy, ile kilogramów macie. I widzowie, napiszcie w komentarzach, czy bardzo lubicie ten update, bo według mnie to jest bardzo fajny update i dużo pomyślałem. Tylko myślałem, że to będzie taki sklepik. W piątek myślałam, że to będzie taki sklepik i że będzie pokazane, że można będzie kupić ten Amber Blossom i w końcu... O, nie ma. Że będzie można te Amber Blossom. Mieć, a okazało się, że to chyba się nie nazywa Amber Blossom, tylko jakoś tam inna nazwa. A i nagram odcinek dla was, widzowie, jak zdobędę moje nowe Blossom.
Lepsza sadzonka od Candy Blossom. To na pewno zrobię odcinek. I widzimy się w następnym odcinku. Pa!